Mieszkam przy wschodniej trzeciej obwodnicy Pekinu. Temperatura na zewnątrz wynosi obecnie dziesięć stopni Celsjusza. Zaleca się noszenie lekkiej kurtki. Picie americano na czczo pobudzi centralny układ nerwowy oraz zwiększy tętno i ciśnienie krwi. Zaleca się wypicie kawy latte, ponieważ mleko złagodzi takie objawy. Biorąc pod uwagę, że wieczorny szczyt zaczyna się o siedemnastej, zaleca się podróż metrem. Najlepiej wsiąść w najbliższą linię metra numer dziesięć na stacji Jintai Xijiao, a dojedziesz do Guomao w dwie minuty. Jeden dostępny powerbank, lokalizacja Guomao na pierwszym piętrze centrum handlowego. Cechy: powerbank jest cienki, wyposażony w dwa rodzaje wtyczek i kosztuje jednego juana za godzinę. Dwa. Powerbank Monster, lokalizacja, sklep Beijing Style Guomao. Cechy: pojedyncze urządzenie jest wyposażone w trzy rodzaje wtyczek, a cena wynosi dwa juany za godzinę. Aktualne saldo Twojego rachunku za energię elektryczną wynosi pięćdziesiąt osiem juanów. Niedawno Pekin wdrożył plan działania dotyczący oszczędzania energii i redukcji emisji. Można ubiegać się o dotacje przy wymianie starego sprzętu na nowy. Podczas dwóch sesji dokonano przegląd różnych polityk dotyczących źródeł utrzymania obywateli, a wkrótce pojawi się więcej technologii przynoszących korzyści ludziom.